Witajcie! Dziś przenosimy się do Krakowa, gdzie powstaje najdłuższa w Polsce estakada, budowana metodą nasuwania podłużnego. To część ogromnej inwestycji, drogi ekspresowej S siedem, jednej z najważniejszych tras w kraju. Węzeł Mistrzejowice to miejsce, gdzie spotkają się dwie potężne drogi. S siedem, prowadząca w stronę Warszawy, oraz S pięćdziesiąt dwa, północna obwodnica Krakowa. Dla ruchu w tej części miasta to będzie prawdziwe serce komunikacyjne, centralny rozdzielacz, który połączy północ, wschód i centrum Krakowa. Choć trasa S siedem od strony północy jest już gotowa i kierowcy z niej korzystają, to tutaj w rejonie Mistrzejowic wciąż widać dźwigi, zbrojenia i konstrukcje betonowe. Dlaczego właśnie ten fragment się opóźnił? Budowa węzła Mistrzejowice została wstrzymana, mimo że prace na pozostałych odcinkach S siedem trwały pełną parą. Powód? Projekt okazał się niedostosowany do przyszłych potrzeb. Według pierwotnych założeń przepustowość węzła wystarczyłaby tylko na kilka lat. Przewidziano, że za dekadę, gdy wszystko się rozwinie, węzeł zacząłby się korkować. Dlatego zapadła decyzja. Trzeba go zaprojektować od nowa. Jak mówi Kacper Michna z krakowskiego oddziału G D D K I A. Węzeł Mistrzejowice jest jednym z najbardziej skomplikowanych węzłów pod względem budowy. Z jednej strony ogranicza nas kolej, z drugiej zalewy Zesławickie i wzgórze Łysa Góra, a do tego wszystko musi się zmieścić na naprawdę niewielkim terenie. To właśnie dlatego ten fragment S siedem to prawdziwe inżynieryjne wyzwanie. Na zaledwie pięciu kilometrach od węzła Mistrzejowice do Nowej Huty powstanie aż dwadzieścia dziewięć obiektów, mostów, wiaduktów i estakad. Dla porównania, na ponad trzynastu kilometrach wcześniejszego odcinka, między Widomą a Mistrzejowicami, zbudowano ich tylko trzydzieści cztery. To mówi wszystko o skali i gęstości konstrukcji tutaj. Najbardziej imponującym elementem tej inwestycji jest jednak gigantyczna estakada. Jej długość to prawie jeden i sześć dziesiątych kilometra, czyli tyle co piętnaście boisk piłkarskich ustawionych jedno za drugim. W najwyższym punkcie wznosi się na dwadzieścia metrów nad ziemię, mniej więcej tyle co sześciopiętrowy blok. To najdłuższa tego typu konstrukcja w Krakowie, a jednocześnie najdłuższa w Polsce estakada, budowana metodą nasuwania podłużnego. Jej zadaniem będzie przenieść ruch ekspresowy ponad torami kolejowymi, lokalnymi ulicami i zabudowaniami.
W praktyce to ponad półtora kilometra asfaltu zawieszonego w powietrzu. Budowa tej estakady rozpoczęła się pod koniec września zeszłego roku, a w tym roku zakończono nasuwanie pierwszej z konstrukcji. To proces niezwykle precyzyjny i czasochłonny. W drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego szóstego roku planowane jest otwarcie całego węzła Mistrzejowice. Wtedy też domknięty zostanie pełny ring czwartej obwodnicy Krakowa. Cały odcinek S siedem Kraków Widoma to inwestycja warta blisko jeden przecinek siedem miliarda złotych, z czego ponad dziewięćset pięćdziesiąt milionów pochodzi z funduszy unijnych. Wykonawcą jest konsorcjum Gulermak i Mosty Łódź, firmy, które realizowały już wiele z najbardziej wymagających inwestycji infrastrukturalnych w Polsce. Węzeł Mistrzejowice to coś więcej niż kolejny fragment drogi. To przykład, jak nowoczesna inżynieria potrafi zmienić miasto. Kraków buduje przyszłość, dosłownie metr po metrze.